Witajcie. Dziś porównamy sobie dwóch przewoźników kolejowych jeżdżących po terenie Warszawy i okolic. Chodzi o koleje mazowieckie i szybką kolej miejską w Warszawie. Dziś porównamy sobie siatkę połączeń, tabor oraz komfort i udogodnienia podczas podróży. Zapraszam do oglądania. Porównanie całej siatki obydwu przewoźników utworzyłoby nam dwie godziny odcinka, a więc to zagadnienie omówię pokrótce. Niestety szybka kolej miejska jest pod zarządem Zarządu Transportu Miejskiego, przez co pociągi S K M w świetle przepisów Z T M są traktowane jak autobus, przez co siatka połączeń jest uboga. Ponieważ S K M dojedziemy do Pruszkowa, Otwocka, Zegrza, Radzymina, Legionowa, Wieliszewa, Sulejówka i Piaseczna, kiedy kolejami mazowieckimi do Skierniewic, Działdowa, Skarżyska Kamiennej, Tłuszcza, Sochaczewa i wielu innych miejsc. Kiedy pociągi S K M kursują co godzinę lub rzadziej, to pociągi Kolei Mazowieckich co nawet dziesięć piętnaście minut. S K M to jest nic innego jak uzupełnienie innych środków transportu miejskiego w Warszawie i pociągów Kolei Mazowieckich, które dzięki S K M jeżdżą mniej zapełnione na pierwszych kilkunastu kilometrach trasy. Jedyna samodzielna trasa S K M, gdzie nie ma konkurencji od Kolei Mazowieckich, to linia kolejowa Wieliszew-Zegrze Południowe. W związku z małą ilością kursów i absurdalnie krótkimi trasami wywołanymi ograniczeniami stref biletowych Z T M, S K M dostaje ode mnie w tej konkurencji siedem punktów, a Koleje Mazowieckie dziewięć i pół punkta. Przechodząc dalej, omówmy sobie tabor. Tabor S K M to pociągi Elf pierwszej generacji, pociągi Impuls pierwszej i drugiej generacji oraz pojazdy dziewiętnaście W, a w taborze Kolei Mazowieckich znajdziemy Elfy pierwszej generacji, Impuls pierwszej generacji, Flirty pierwszej i trzeciej generacji, E N pięćdziesiąt siedem oraz ich zmodernizowane odpowiedniki E N pięćdziesiąt siedem A K M i E N pięćdziesiąt siedem A L, składy piętrowe P S A Sandek oraz Bombardier Traxx oraz sporo taboru spalinowego takiego jak tak zwane V T ki, szynobusy S A dwieście dwadzieścia dwa, S A sto trzydzieści pięć i to chyba wszystko. Jednak mimo że koleje mazowieckie mają różnorodny tabor, to mają go przestarzałego, a i tak mają braki taborowe. A pociągi S K M mają maksymalnie niecałe piętnaście lat, kiedy w kolejach mazowieckich jest to trzydzieści lat. W związku z tym, że koleje mazowieckie mają zbyt mało taboru, a S K M ma go ponad potrzeby i posiada przede wszystkim świeży tabor, to tutaj S K M jest na plus, bo dostanie ode mnie dziewięć punktów, kiedy koleje mazowieckie dostaną pięć. Kolejną i ostatnią kategorią są udogodnienia.
W kolejach mazowieckich na plus są toalety, których brakuje w S K M, przez to, że nasz miejski przewoźnik jest traktowany jak autobus. W związku z tym koleje mają punkt, ale za to w S K M mamy tańszą taryfę, na której też można jechać do końca strefy pociągami Kolei Mazowieckich, a więc mamy po punkcie dla obydwu przewoźników. Za to, aby był remis, to w S K M mamy biletomaty, których brakuje w kolejach mazowieckich, w których bilet kupimy tylko u konduktora, który też ma inne zajęcia, kiedy w S K M mamy minimum dwa biletomaty na skład. Jednak plus dla Kolei Mazowieckich, że można u nich płacić kartą, blikiem i gotówką, kiedy w S K M tylko kartą. Niby blikiem też można, ale blik w S K M nie działa. Niestety do udogodnień wlicza się system informacji pasażerskiej, który jest według mnie bardzo dobrze zrobiony w S K M, gdyż mamy ekrany sufitowe, które podają godzinę, numer linii, trasę i w nowych impulsach również opóźnienie. Kiedy w kolejach mazowieckich mamy w większości pociągów tylko zapowiedzi i małe wyświetlacze sufitowe z nazwą stacji, przebiegiem trasy i numerem pociągu, a w tylko kilku typach pociągów możemy sprawdzić trasę i numer linii z wnętrza. Jednak S I P z zewnątrz w S K M jest uboższy niż w kolejach mazowieckich. Dlatego w tej konkurencji koleje mazowieckie dostaną dziewięć punktów, a S K M osiem i pół. S K M nie dostało dziewięciu za brak toalety. Podsumowując, dwadzieścia cztery i pół punkta zyskała S K M, a koleje mazowieckie dwadzieścia trzy i pół punkta, a więc S K M wypada lepiej w obsłudze stołecznych tras. Zachęcam Was do własnej opinii w komentarzu, a ja się żegnam.